W polskich szkołach klasy wielokulturowe stały się realnością. Dlatego Fundacja Zustricz we współpracy z niektórymi szkołami Krakowa stała się ambasadorem wprowadzenia do szkół asystentów wielokulturowych. Zadaniem takiego asystenta jest znalezienie porozumienia pomiędzy uczniami, nauczycielami oraz rodzicami bez względu na bariery językowe, kulturowe czy zwyczajowe.
Dzień dobry, nazywam się Natalia Szymborska, pochodzę z Ukrainy i jestem asystentem międzykulturowym. Pracuję w kilku szkołach krakowskich jako pomoc nauczyciela i dzisiaj zawitamy do jednej z nich. Zapraszam.
To była potrzeba chwili, jeżeli chodzi właśnie tutaj o, o zatrudnienie asystenta. W styczniu dotarł do nas uczeń, przyjechał tato do szkoły z tłumaczem. Ustaliliśmy, że będzie pani mogła z nami współpracować. Urząd Miasta oczywiście zgodził się na taką współpracę, wyznaczając nam środki na ten cel. I tym sposobem pani pracuje z Kryłem codziennie. Ma pani tutaj przeznaczone godziny. Są to godziny w wymiarze pół etatu z kodeksu pracy, czyli to jest dwadzieścia godzin tygodniowo. Myślę, że to jest dużo i to są cenne te zajęcia dla Kryła. Bardzo było ważne, żeby chociaż oszczędzić mu właśnie tych trudności językowych, więc to wsparcie asystenta, wsparcie nauczyciela uczącego języka polskiego jako obcego, myślę, że to jest zdecydowany, zdecydowany kierunek i bardzo ważne, żeby to upowszechniać.
Jako asystent międzykulturowy pracuję z dziećmi rosyjskojęzycznymi i ukraińskojęzycznymi. Sama jestem matką dwojga dzieci z doświadczeniem migracji. Otóż bardzo dobrze wiem i rozumiem, z jakimi trudnościami borykają się dzieci oraz rodzice, a także kadra pedagogiczna w procesie nauczania. Otóż głównym zadaniem asystenta międzykulturowego czy pomocy nauczyciela jest wsparcie dziecka w jego adaptacji w nowych warunkach szkolnych oraz życiowych, a także pomoc jego rodzicom oraz kadrze pedagogicznej w nawiązaniu kontaktu. Asystent międzykulturowy pomaga również nauczycielom zrozumieć pewne reakcje dziecka i jego zachowania. Jest to osoba, która przebywa w szkole. Ona może być zarówno jak podczas lekcji z dzieckiem, jak również prowadzić zajęcia indywidualne. Wszystko zależy od tego, jaką formę współpracy dyrekcja konkretnej szkoły uzna za stosowną w danym przypadku.
Praca asystenta międzykulturowego w polskiej szkole jest niezwykle ważna. Fundacja Zustricz zaprasza do współpracy wolontariuszy, rodziców, nauczycieli, szkoły, żeby pomóc naszym dzieciom odnaleźć się w nowym środowisku.